Jest to najstarsza jednostka na Śląsku Cieszyńskim, która została założona na wsi. Na wsi, zaznaczam na wsi, dlatego że są starsze jednostki jak Bielsko-Biała, jak Skoczów, ale to były jednostki miastowe OSP.
Mowa o Ochotniczej Straży Pożarnej w Jaworzu, która w tym roku obchodzi swoje 140. urodziny.
Jest to wszystko udokumentowane w trzech tomach naszej kroniki, którą prowadzi druhna wiceprezes Danuta Pawlus. Jest to dokładnie zarejestrowane, łącznie z nazwiskami założycielami.
Nie miał kto prowadzić kroniki i prezes powiedział, kronikę musimy <laughs> mieć, więc ją rób. Wydawało mi się na początku, że będę płakać, bo tak nie miałam z tym specjalnie nic do czynienia, no ale zaczęło się, zaczęłam jakieś tam literatury szukać, no i tak jakoś się wciągnęłam, że teraz no powiem, że nie wyobrażam sobie, jakby mi powiedzieli, już tego nie rób. No.
A chyba nie powiedzą.
No mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, tym bardziej, że w ubiegłym roku na 104 kroniki prezentowane na przeglądzie ogólnopolskim, 20 było kronik wzorowych i w tym znalazła się kronika z Jaworza.
Czas płynie, a strażakom ochotnikom obowiązków nie ubywa.
Coraz więcej przybywa obowiązków, nie tylko gaszenia pożaru, ze względu na to, że w większości w tej chwili zabudowań to są budynki niepalne, ale z kolei wyposażenie tych budynków wewnątrz daje bardzo toksyczne środki chemiczne, które podczas pożaru po prostu się ulatniają. W związku z tym to jest najgorsze utrudnienie podczas akcji ratowniczo-gaśniczych, a przede wszystkim gaśniczych. Oprócz tego jednostka zajmuje się usuwaniem miejscowych tak zwanych zagrożeń, a do miejscowych zagrożeń zaliczamy powodzie, wichury, no i nieszczęsne również usuwanie gniazd szerszeni i os, które również są, szczególnie w tym okresie jesiennym, utrapieniem mieszkańców Jaworza.
Na szczęście chętnych do wstąpienia do tej zaszczytnej służby nie brakuje.
Te sygnały, ten sprzęt, to polewanie wodą, dla nich to jest atrakcją. No jest trudno, ale no pozyskujemy w jakiś sposób członków tej drużyny młodzieżowej. Należy zaznaczyć, że ja w moim przypadku nas było w drużynie pożarniczej młodzieżowej 17, a z tego nas zostało 4 jako członków czynnych.
Strażackie powołanie często przechodzi z ojca na syna.
Tata brał mnie tu na remizę, przyjeżdżałem z nim, no i tak to potem zaczęło mnie fascynować i tak jakoś się wciągło w to i spodobało się. Jest nas trzech braci, wszyscy w trójkę jesteśmy w straży.
Ja zacząłem 5 lat temu w straży i akurat tutaj mnie namówił do tego kolega Krzysztof, <laughs> żeby wziąć i wesprzeć tą straż w gminie. Nie?
Główne uroczystości związane ze 140-leciem OSP Jaworze odbyły się w sobotę 24 sierpnia.
Po mszy w Kościele Opatrzności Bożej w Jaworzu druhowie ochotnicy przy dźwiękach syren i orkiestry dętej przedefilowali ulicami Jaworza. Zgromadzeni wzdłuż przemarszu mieszkańcy mogli także podziwiać sprzęt bojowy, jakim dysponuje OSP Jaworze. Ochotnicza Straż Pożarna w Jaworzu współpracuje także ze strażakami ochotnikami z zagranicy.
Przede wszystkim z jednostkami tutaj najbliżej, naszymi graniczącymi, z jednostkami SDH, czyli Zboru Dobrowolnych Hasiči z Republiki Czeskiej. Szczególnie chodzi tutaj o nasze Zaolzie, gdzie po prostu utrzymujemy bardzo dobre kontakty. Współpracujemy również z jednostkami ze Słowacji, dokładnie SDH Streczno, jak również utrzymujemy kontakt, co prawda nas dzieli dość duża odległość kilometrów, z jednostkami z Holandii, gdzie co jakiś czas po prostu bierzemy również udział w ich szkoleniu tygodniowym. Czyli jest to współpraca międzynarodowa w sumie. W tej chwili nawiązujemy również współpracę z jednostkami węgierskimi.
Przedstawiciele zaprzyjaźnionych straży także wzięli udział w niedzielnych uroczystościach i defiladzie.
Samozřejmě, že jsme mladší asi o 86 let, jo, takže my slavíme příští rok, takže my jsme o hodně mladší, jo, takže je to trošku jináč, ale každopádně oni byli u nás na 80. výročí poprvé, teď my jsme byli u nich na tom jejich 140 let, takže vlastně u toho.
Ochotnicza Straż Pożarna w Jaworzu liczy 38 członków czynnych, 36 członków wspierających oraz 2 członków honorowych. A ile lat pan jest już strażakiem?
No jestem strażakiem, 60 lat miałem w czerwcu teraz. I to jest zaszczytna służba. Komuś pomagać w potrzebie.
Wstąpiłem z wojska przyszedłem.
Czyli to było?
To było 50, 60 roku.
W szeregach Jaworzańskiej Straży znajdziemy także 10 kobiet, które tworzą drużynę kobiecą. Jedną z nich jest wiceprezes Ochotniczej Straży Pożarnej Jaworze Danuta Pawlus.
Ja nie jestem strażakiem, który biega do pożarów. Ja jestem strażakiem, który zajmuje się pracą kulturalną, czyli prowadzę kroniki, zajmuję się zespołem, który działa przy Ochotniczej Straży Pożarnej. 60% członków zespołu to są również członkowie Straży Pożarnej. No i jakoś tak, ćwiczymy na sali. No i tak się to jakoś, że się to wszystko zbiegło. I prezes, i wiceprezes są członkami, no więc fajnie nam sobie tu lokalowo to i wszystko organizacyjnie rozwiązać.
Poza tym no, my mamy zespół, prezentuje folklor Śląska Cieszyńskiego, a straż jest najstarszą jednostką na Śląsku Cieszyńskim, także to jest jak najbardziej miejsce dla tego zespołu, uważam.
Czyli można powiedzieć, że strażacy nie tylko gaszą pożary, ale także tańczą w zespole, tak?
Tak, my nawet śpiewamy taką piosenkę, że jak nie trzeba węży suszyć, to strażak podkówki musi brusić.
Część oficjalna obchodów 140-lecia OSP Jaworze odbyła się przy domu strażaka, czyli pięknej remizie, której budowę z rozrzewnieniem wspominają najstarsi druhowie.
Się dużo zmieniło od tego czasu, jak ja wstąpiłem, bo mając 17 lat, to wstąpiłem, jeszcze tej strażnicy tu przecież nie było, to my budowali później, staro była, no to w ten czas, no i tak dużo się zmieniło tu po Jaworzu, dużo.
Najbardziej zasłużeni strażacy z Jaworza zostali odznaczeni medalami za zasługi dla pożarnictwa. Medale otrzymali także goście z zagranicy. Nestorzy, czyli członkowie honorowi OSP Jaworze, zostali uhonorowani medalami za zasługi dla ochotniczego pożarnictwa powiatu bielskiego. Działający przy OSP Zespół Regionalny Jaworze został uhonorowany nagrodą ministra kultury.
Zespół bierze udział w przeglądach ogólnopolskich zespołów artystycznych OSP, a w roku ubiegłym zajął trzecią lokatę w punktacji ogólnopolskiej. Jesteśmy z tego bardzo dumni, bo jako zespół żeśmy się zaprezentowali, no i o jednostce nie jeden usłyszał.
Na zakończenie części oficjalnej Zespół Regionalny Jaworze dał popis swoich umiejętności taneczno-wokalnych. Po części oficjalnej na terenie obok domu strażaka rozpoczął się festyn strażacki, który potrwał do późnych godzin wieczornych.